O S P Rudna Wielka. Uruchomienie linii sawnej, uruchomienie linii głównej, powtórzę, uruchomienie dwóch linii gaśniczych, uruchomienie motopompy, zasanie wody, podanie wody i pozostanie jedynie do przewrócenia cztery pachołki o różnej wysokości i tarczy obrotowej o średnicy piętnastu centymetrów. Jeżeli tak się zrobi szybko, sprawnie, to można być z ćwiczenia zadowolony, a przy okazji jeszcze zdobyć w sumie wysokie miejsce w zawodach.
Minuta.